No, włókno szklane, szpachla, podkład, żeby zobaczyć, jak to pięknie równo zrobiłem. No i jest kurwa gorzej niż myślałem. Spójrzmy dalej. <clears throat> Tu chujowo, tu zajebiście chujowo, <laughs> tu to jeszcze gorzej. Przejdźmy dalej. Ale lusterko ładnie wyszło. Ładnie szprejem zrobione lusterka. Tu jest nieźle. No i tu mi się udało zrobić porządnie. No więc remont nie przebiega po mojej myśli. Tak się upierdoliłem przy tej robocie, że nie mogę odpalić telefonu na kciuka i boję się, że jak sobie zedrę na skórek, to już w ogóle go nigdy nie uruchomię przez tą robotę. A tu, jak ja coś z tego wyprowadzę, to sobie kupię Nobla. Siema.